Rzeka, jak i staw istniały, tylko w nieco innej formie i przede wszystkim były zarośnięte. Czy trzeba było dużo pracy, żeby go przywrócić, czy stworzyć takie miejsce, jakie jest teraz?
To był zbiornik, który bazował na wodzie gruntowej, więc tutaj dodatkowo były pompy i odwierty, które w okresie suszy i ubytków uzupełniały tą wodę. Podobało mi się układ tego zbiornika, który był i całej tej kaskady i tej małej rzeczki, która łączy wylot kaskady z zbiornikiem głównym. Także właściwie go odtworzyliśmy.
W przeciwieństwie do pierwotnego rozwiązania, nowa rzeka w rzeczywistości zbudowana jest z głębokich zbiorników przegrodzonych progami, przez które przelewa się woda. Dzięki przegrodom po wyłączeniu pomp koryto cieku pozostaje nadal pełne i mogą w nim przebywać na przykład ryby albo rosnąć rośliny typowo błotne.
Coś, co mnie urzeka, bo tak myślę pod kątem zabawy w ogrodzie, zabawy dzieci, to ten zbiornik, który jest bezpieczny, bo jest dosyć płytki. Ja go sobie nazwałam przedstaw, bo jest przedstawem.
Często się zdarza przecież, że rzeka, szczególnie górska rzeka, wprowadza się do, na niższych swoich biegach do, do jakiegoś stawu poprzez taki duży próg. I tutaj właśnie chcieliśmy to wykorzystać jako potencjalny element również rekreacyjny, bo przecież to może być stanowić taki mały basen dla małych dzieci, prawda, do zabawy, absolutnie bezpieczny. Możemy uznać, że ten staw może mieć funkcje kąpielowe.
Jak on jest zbudowany?
Musieliśmy wyłożyć konstrukcję stawu specjalną folią, zwaną potocznie membraną. Później mamy kilka warstw dodatkowych za-, zaprawy i kamienia, które tworzą tą skorupę, można powiedzieć, którą widzimy od strony zewnętrznej.
Żwirem wyłożone są brzegi i praktycznie całe dno zbiornika. Okazuje się, że każdy z kamieni, nawet najmniejszy, tkwi do połowy w zaprawie. Staw budowano przez trzy miesiące. Momentami była to ciężka, ale też precyzyjna praca i na pewno dla osób cierpliwych. Dla tego efektu było jednak warto.